W dzisiejszym wideo pokażę Ci, w jaki sposób wykonać profesjonalny makijaż biznesowy, czyli neutralny. Jeśli Twoja skóra potrzebuje więcej nawilżenia, prawdopodobnie lepiej się u Ciebie sprawdzą bazy nawilżające. Dobrze jest zrobić kilka swatchy, czyli próbek na linii żuchwy, żebyś zobaczyła, jak Twój kolor koresponduje z kolorem podkładu. Na dole to ciemne to jest włosie naturalne. U góry mamy włosie syntetyczne. Najsilniejszy powinien być pigment w miejscu przecięcia się obydwu linii. I zaczynam aplikację od środka powieki. Jeśli ta długość jest najdłuższa, możesz musnąć odrobiną bronzera podstawę nosa, czyli ciągniesz linię w tym miejscu. Nawet jeśli, mówiąc wprost, zjemy to, co nałożyłyśmy na usta, to kontur dalej pozostanie. Kolor, który damy na usta, powinien współgrać z kolorem różu.